Widzicie ten garaż? Na tym garażu właściciel wpadł na pomysł, że nie będzie brał firmy do izolacji profesjonalnej, tylko ocieplą sobie sami pianą z puszki. Jak wyszło, to już Wam pokazuję. Finalnie to wyszło tak, że zrobili, nasmarkali 70 metrów z 40 puszek, grubość jest od pół centymetra do 5, dziur dużo, masę prześwitów, niedopianowań. Koszt spory, efekt słaby raczej. My to natomiast robimy w ten sposób, że na taką blachę robimy natrysk piany zamkniętokomórkowej w zależności od grubości i od tego, co się chce osiągnąć. Tutaj akurat idzie 5 cm piany. Piana idealnie siadła na blachę, żadnych mostków, żadnych dziur, żadnych łączeń. Izolacja nie puszcza wilgoci. Nie będzie się tutaj nic skraplało, nie będzie tutaj żadnej ta woda robiła szkód. Także jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do komentarzy i pozdrawiam.